Witajcie, widzowie YouTube'a. Zobaczcie, co jest na niebie. Na niebie jest takie UFO i one tu po prostu lata co dzień, znaczy się co noc, i obserwują po prostu ludzi, aby ich porwać. Zobaczcie, no kurde, podobno tu sąsiadkę jedną porwali i po prostu mówiła, że na drugi dzień, że jej było dobrze z nimi. Oni w tym statku ją tam badali po prostu, nie? Wkładali różne rzeczy tam, gdzie nie trzeba. Badali nowe zadowalacze. Tak? Na ziemiankach oni po prostu badają te zadowalacze. Później lecą na swoją planetę i oj, ruszyło się UFO. Lecą na swoją planetę i zadowalają swoje reptilianki, czy te plejadanki, czy coś tam. Takie jakieś czerwone. Widać, że po prostu żarówka burdelówka. Burdel kwadratowy. Może dlatego te UFO ma taki kolor, bo tam jest burdel po prostu. <clears throat> Muszę ciszej się zachowywać, bo mnie usłyszą i przylecą. Ja nie chcę być ofiarą. <laughs> No. Ja tu ich nagrywam. Ujawnię to na YouTubie po prostu. Ten przylot ich. I myślę, że to będzie przestroga dla was, jak zobaczycie taki statek obcych, to musicie uciekać, a szczególnie kobiety. No chyba, że lubicie jakieś tam zabawy takie. O, widzicie, co się dzieje? Widzicie, co się dzieje? Zobaczcie, daje znaki. O, daje znaki. Dało taki znak, że chyba odlatuje. O, widzicie, co się dzieje? Daje znaki. O, że kolejną niewiastę przetestowali. O, dają znaki na swoją planetę. Takie świetlne znaki jakby. O, widzicie, jak pulsuje? Rozmazuje się po prostu czasoprzestrzeń dookoła tego statku. I o, widzicie? Rozmazuje się czasoprzestrzeń i dlatego tak się rozmazuje. O, zobaczcie, takie to jest fajne. To nagrywam na maksymalnym zoomie. Moim zdaniem to jest na wysokości około 3-4 km. Być może 3-4 km.
No. Taki to jest bajer, nie? Także widzicie, UFO istnieje. Wykorzystuje nasze ziemianki do swoich badań, niecnych celów. O! Widzicie jak? Zobaczcie, jak pulsuje. To chyba oznacza, że będą odlatywać. Tak mi się wydaje, bo przynajmniej, nie? Dobra. Ja zapraszam. Aha, oni chyba mnie usłyszeli, dają mi znak, że mnie usłyszeli. Ja będę stąd już zmykał. Zapraszam was do subskrypcji mojego kanału. O kurde. Zobaczcie, co się stało. Widzicie? Zapraszam do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. I zapraszam do oglądania innych moich filmików na tymże kanale. Każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Ja będę zmykał. I tyle. No, UFO widzę też odlatuje. I po prostu kończę. O, odleciało. Dobra, cześć.